Hejka, w tym filmie pokażę Ci, jak dodać CSS do WordPressa. Są na to ogólnie 4 sposoby. Wszystkie opisuję na blogu, link znajdziesz w opisie. Natomiast dzisiaj skupimy się na jednym, moim ulubionym, którego praktycznie zawsze używam. Powiem Ci szczerze, że jak ja poznałem CSS-a i pierwszy raz coś napisałem w CSS-ie i pokazały się na stronie zmiany, to poczułem się trochę jak w Hogwarcie, jakbym nauczył się czarować. Bardzo fajna umiejętność. No i dzisiaj pokażę Ci podstawy. Umówmy się tak, że jeśli czegoś nie zrozumiesz, ja coś nie wytłumaczę czegoś do końca, to napisz mi komentarz, ja dogram film z odpowiedzią albo odpowiem Ci na priv. Jeśli się wstydzisz, to napisz do mnie maila. Wszystkie kontakty na pewno znajdziesz gdzieś w opisie albo na moim blogu. A my lecimy już konkretnie z tematem na praktycznych przykładach, bo takie są najlepsze do nauki, moim zdaniem. No i tutaj mam właśnie Cadence. To jest taki mój ulubiony motyw, który omawiałem też na tym kanale. Karta pojawi się gdzieś tutaj. Jeśli się nie pojawi, to na pewno jesteś bystrym ziomkiem i znajdziesz sobie ten film. No a my działamy i przechodzimy do praktyki. Lecimy z tematem, a jeśli Tobie się coś spodoba, co dzisiaj mówię, to kliknij subskrybuj po prostu i będziemy w kontakcie. Aha, tak w ogóle to jest lekcja bezpłatnego kursu o narzędziach do WordPressa. Niektóre lekcje, tak jak ta, są ogólne, a niektóre tylko dla kursantów, więc jeśli chcesz uczestniczyć w tym kursie, to link znajdziesz w opisie. Ja siebie wyłączę z tego względu, że potem zapomnę, że jestem tu w rogu i nie będzie widać, jak piszę kod na przykład. Dlatego już mnie nie ma i skupiamy się na tym, co robię na ekranie, a na ekranie klikam prawym guzikiem myszki, chyba nie guzikiem, tylko przyciskiem, i klikam Inspect. Jestem w ogóle w przeglądarce Firefox for Developers i jeśli chodzi o Inspect, czy też po polsku zbadaj, no to każda przeglądarka ma tę funkcję. Oczywiście przeglądarka Chrome również ma taką funkcję, natomiast moim zdaniem działa tutaj to najlepiej i najlepiej pokazuje dane fragmenty strony właśnie ta przeglądarka i ja bardzo lubię na niej pracować i pracuję na niej w sumie już od wielu lat. No i tutaj nam się pokazują klasy albo ID-ki, czyli jest coś oznaczone ID lub class i tu jest jakaś nazwa. Jeszcze tylko powiem Ci, że ten kod może pojawiać się po prawej stronie, po lewej lub w osobnym oknie. W momencie, gdy pracujesz na dwóch monitorach, co Ci bardzo mocno i szczerze polecam, to wtedy kod możesz sobie widzieć na drugim monitorku, a stronę na pierwszym. No i w momencie, gdy wrócisz do pracy na jednym monitorze, to pomyślisz sobie, kurde, jak ja mogłam pracować na jednym monitorze, to ja nie wiem. Także jeżeli jeszcze pracujesz na jednym, to bardzo Ci polecam to zmienić i myślę, że nie będziesz żałowała czy żałował. A my lecimy z konkretami.
Parę słów o nazwach klas. Bardzo fajną praktyką jest to, żeby te klasy były nazwane po angielsku i żeby przede wszystkim odzwierciedlały, czego dotyczą. Jeśli chodzi o to, że po angielsku, no to to jest taka dobra praktyka w IT, żeby tego języka używać. Natomiast jeśli napiszesz po polsku, to się oczywiście nic złego nie stanie i ta klasa będzie nadal działać. Natomiast po prostu po angielsku więcej osób to zrozumie. No i tutaj mamy przykład, że jest nazwa klasy Kadence Block Gallery Item. No i tutaj w tym momencie prawdopodobnie dotyczy to galerii Kadence Blocks. Bardzo fajna wtyczka, również omawiam ją na tym kanale, więc na pewno znajdziesz film, jak się postarasz. Rewelacyjna wtyczka do Gutenberga po prostu. No a my będziemy chcieli sobie coś tutaj dopisać, żeby było widać, że zmieniamy, bo właśnie CSS jest takim wspaniałym językiem. Niektórzy polemizują, czy to język programowania, czy nie. No nie ma to znaczenia. W sensie to jest taka akademicka dyskusja, bo najważniejsze, żeby znać chociaż jego podstawy, to bardzo nam pomaga w pracy. No i tutaj fajne jest to, że od razu widać zmiany i my będziemy właśnie te zmiany wprowadzać. Oczywiście nie wprowadzamy zmian w kodzie strony, w sensie na backendzie, z tego względu, że możemy to zrobić na każdej stronie, nawet na takiej, do której nie mamy dostępu. No i tutaj porada dla skamerów, jeśli sprzedajesz jakieś szkolenia, jak zostać milionerem w 2 tygodnie albo w miesiąc i masz na koncie 1000 zł, to możesz kliknąć prawym, edytuj i tą kwotę sobie zwielokrotnić, zrobić screena na Instagram i wtedy jesteś na maksa wiarygodny i możesz sprzedawać swoje kursy i szkolenia już na luzie. Czasem mam takie żarciki i anegdotki, a jeszcze częściej zapominam powiedzieć, że to był żarcik, więc mam nadzieję, że już troszkę się poznamy i będziesz wyczuwała lub wyczuwał, że no czasem jest ironicznie tutaj na kanale. Dobra, klikam Enter. Jak wcześniej dodałem przez plusika add new rule, zdaje się, że tak było napisane, nie pamiętam, ale teraz bym chciał dodać ordynarną ramkę tylko po to, żeby było widać, że jest dodana. Border. Co to jest border? A, jak napisałem B, to mi parę propozycji się wyświetliło. Ja chcę napisać border właśnie, to jest ramka. Tutaj trzeba pisać już po angielsku, bo inaczej nie da rady. Może zrobię 3 piksele, żeby było na 100% widać. To jest grubość tej ramki. Solid to jest to, że ta ramka jest ciągła po prostu, czyli nieprzerywana na przykład. No i kolor red, czerwony rzuca się w oczy. Napisanie koloru tak, red, nie jest zbyt dobrą praktyką z kilku względów, między innymi z tego względu, że nie widać kodu koloru. Można napisać na przykład, tu jest też czerwony, można napisać tak, nacisnąłem Ctrl C, czyli kopiuj i teraz wkleję Ctrl V zamiast red.
I jest wszystko tak samo dla ludzkiego oka widoczne, że tak powiem. I widziałem, że w tutorialach niektórzy tak pokazują, a możemy sobie zmienić każdy element na danej stronie, kolor, font, no i wszystko fajnie. Do momentu, gdy zmieniamy kolory marki na przykład. Albo gdy klientka nam powie, że chce jednak inny odcień czerwonego, gdy robimy stronę na zlecenie, albo gdy cokolwiek chcemy zmienić. Po to mamy paletę kolorów na przykład w Kadence, żeby zmienić to tylko w jednym miejscu i żeby na całej stronie nam się zmieniły kolory. No jak to zrobić? Wpisać tutaj globalną zmienną, czyli ta globalna zmienna wygląda na przykład tak. Znaczy nie na przykład, tylko konkretnie. I tutaj wpiszemy, który numer z palety kolorów, czyli znowu będzie czerwony, ale to już jest trzeci sposób, żeby ten czerwony się wyświetlał. No i to jest fajne, że możemy coś zrobić na wiele sposobów. No i też fajne, jeśli znamy konsekwencje tego, co robimy. No i tutaj mamy tę czerwoną ramkę. Chciałbym, żeby po najechaniu myszką ta ramka zmieniła się w kolor niebieski, czyli dodam po prostu drugi kolor z palety. Szerzej tę paletę omawiam właśnie na tym tutorialu Kadence Theme, bo tam możemy wyklikać ten kolor po prostu, że ustawiamy sobie już myszką, jaki to jest kolor. No tutaj w CSS-ie akurat dopisujemy kod. No i teraz chcemy, żeby po najechaniu był kolor niebieski, więc dodajemy pseudoklasę, konkretnie to hover i tu klikam plus, dodaj. No i teraz mamy tak samo napisane, tylko że mamy dwie kropki i hover. Klikam Enter. No i teraz muszę to samo napisać. Border 3 piksele solid, Ctrl V i teraz wpiszę 2. Tutaj chyba czegoś nie ma, nawiasu. Nawiasem mówiąc Enter, bardzo ważne, żeby tu był na końcu średnik. No i teraz jak najeżdżamy myszką, to nic się nie dzieje, dlatego że mamy tutaj hover zaznaczone. Więc ja sobie odznaczam i teraz będzie się coś działo. Hop. Ok, czyli udało nam się. Tylko musisz przyznać, że troszkę to nie za bardzo nam przeskakuje, bo jest takie prymitywne, że tak powiem. Jest na to rozwiązanie, które nazywa się transition. Ok, no i tutaj transition, żeby było widać, trochę długi, 0,8 sekundy to będzie trwało. Zobaczmy, co się zmieniło. To jest świetne, że od razu widzimy, co się zmienia. Ok, troszkę wolniej nam się przemieniło.
Więc fajny efekt, już całkiem przyjemny, ale bym chciał jeszcze, żeby na hoverze oprócz tego transition pomniejszało się. Będzie widać, jak będzie się pomniejszało, tak myślę? Będzie. Więc klikamy znowu hover, żeby zobaczyć tę klasę. I teraz tu chyba był nawias, z tego co pamiętam. 0,9, tak mi się wydaje. Chyba nie, coś nie poszło. Dobra, napiszę bez nawiasu. Wszystko można oczywiście wygooglować. Oczywiście jeśli czegoś nie wiesz, to googluj. Ja zawsze googluję. Google to jest świetny przyjaciel osób, które pracują w IT. Czyli coś, co teraz napisałem, że ma się transition zrobić 0,8 sekundy, ma ta przemiana trwać, ale na hoverze ma być skala 0,9, czyli na 90% całości. Zobaczmy, czy to mi zatrybi. Najeżdżam myszką. No okej, czyli mam spoko efekt. No i teraz chcielibyśmy, żeby te zmiany były już na stałe wprowadzone do naszego WordPressa i dochodzimy do tych różnych sposobów, jak to dodać. Najpopularniejszym, który rekomenduję nawet więcej osób, jest wygląd, dostosuj. I tutaj mamy w każdym motywie, nie tylko w Kadence, coś takiego jak dodatkowy CSS. I tutaj można wpisywać klasy i to będzie działało. Mogę Ci pokazać na przykładzie. Więc kopiuję sobie to. Ctrl V i widzę od razu na żywo, że mi to działa. Klikam opublikuj i zmiany byłyby wprowadzone. Natomiast mi się tutaj to nie podoba. Nie podoba mi się kilka rzeczy. To, że to jest przypisane do motywu. Akurat ty i prawdopodobnie ja nie będziemy zmieniali motywu, jeśli zdecydujemy się na Kadence. Aczkolwiek niektórzy może będą chcieli zmienić i to jest wada, jeśli będziemy coś na przykład zmieniać w CSS-ie wtyczki WooCommerce, czyli sklepu internetowego, no to w momencie, gdy zmienimy motyw, to te zmiany utracimy. Dlatego są też inne sposoby. Ja Ci pokażę jeden z nich, którego używam najczęściej i tutaj akurat dodaję wtyczkę. Wtyczka nazywa się Simple CSS No i ja zawsze interesuję się, kto zrobił tę wtyczkę. No i tutaj zrobił gość, który zrobił motyw GeneratePress. Bardzo fajny, szybki motyw. Zanim odkryłem Kadence, to używałem tamtego motywu, który ma sporo ciekawych opcji. Tam możemy między innymi dodawać tak zwane hooki, czyli kustomizować bardzo mocno ten motyw bez znajomości kodowania i bez dodawania ACF-a. Ale dobra, za dużo już znowu anegdotek, więc po prostu instalujemy wtyczkę. Obok moja ulubiona wtyczka Really Simple SSL. Też mam na kanale, żeby tej wtyczki broń Boże nie używać, bo powiedziałem moja ulubiona, może ktoś się tym zasugeruje. Wtyczka Really Simple SSL jest wtyczką do dupy, nie używamy tej wtyczki. Ok, mam Simple CSS, tę, o którą mi chodziło. No i tutaj klikam wygląd i Simple CSS. No i tu jest to, co mówiłem, czyli GeneratePress, to są autorzy tego właśnie motywu. Jeśli chcemy widzieć na żywo, to tam, gdzie byliśmy przed chwilą, czyli w Customize, a więc dostosuj. No i tutaj sugerują, że jeśli nasz CSS będzie miał ponad 1000 linijek, powinienem użyć motywu potomnego, natomiast nic się nie stanie, jak będzie miał tu 5000 linijek, to oczywiście będzie działało, tylko być może po prostu będzie nieczytelne, bo powinno to być podzielone na różne pliki. Wszystko zależy od tego, ile osób na tym pracuje i czy jak wrócisz do projektu za pół roku czy za rok, czy będziesz mógł, czy mogła się połapać. Natomiast to, co jest świetne tutaj, to ciemne tło i to, że wszystko jest kolorowe, tak jak na przykład tutaj, i odróżnia się i jest szerokie okno. Dlatego ja bardzo lubię tę wtyczkę i zawsze tak daję CSS-a. Ok, czyli mam tutaj, jak ma wyglądać ta ramka i bym chciał jeszcze skopiować kod z hovera, tak? Więc klikam sobie tutaj hover, żeby to znaleźć. Ok, mam. Bardzo ważna rzecz, żeby te nawiasy były, bo w momencie, gdy na przykład tego byśmy nie napisali, to to pod spodem nam nie będzie działało. Jak widzisz, zmieniło kolor, a to oznacza, że coś jest nie tak. Dlatego ja lubię te kolorki, bo się po prostu zmieniają, informując, że coś mi nie poszło. Ok, czyli dodałem zmiany, kliknąłem save i teraz w momencie, gdy odświeżę, to te zmiany mi nie znikną. Więc ja odświeżę stronę. Dobra, tylko że zrobiły mi się ramki na wszystkich itemach galerii. No prawdopodobnie była tu użyta wtyczka, znaczy nie prawdopodobnie, tylko na 100% wtyczka galeria. No i wszędzie mi się tutaj zrobiła ta ramka, a ja bym chciał, żeby to się zrobiło tylko tutaj. No dobrze, panie premierze, i co teraz? Jak żyć? Oczywiście są na to sposoby. Jednym z nich jest dopisanie kolejnej klasy tylko do elementu, którym ma ta ramka się pojawić. A ma pojawić się dokładnie w tym elemencie i w tej galerii. No i jesteśmy w naszym kochanym Gutenbergu, moim kochanym, może twoim jeszcze nie. I klikamy w ustawienia i tutaj mamy szereg ustawień Kadence Block, ale to, co mają wszystkie bloki Gutenberga, to dodatkowe klasy CSS. I ja sobie dodatkowe klasy CSS piszę w ten sposób, że na początku piszę nazwę swojej firmy, z tego względu, że na 100% nikt takiej nazwy nie użył już w motywie. I na przykład jeśli tutaj napiszę jakąś ogólną, to wiem, że to się nigdzie nie powtarza i nie będzie się z niczym gryzło, więc napiszę sobie i teraz wiem, że to jest moja klasa. Klikam aktualizuj. No i sprawdzam, czy mi się coś zmieniło i czy ma tylko ten obrazek ramkę. No nie, nic się nie zmieniło, bo oczywiście nie miało prawa się zmienić z tego względu, że to, że tam dopisałem klasę, to jeszcze nic nie znaczy, bo muszę w CSS-ie tutaj dopisać tę klasę. Więc ta klasa, mogłem sobie ją skopiować, żeby nie przepisywać, no ale trudno. A21, myślnik, OK. Tak się ta klasa nazywała. I tutaj sobie dopiszę save. No i tu mam wszędzie, ale klikam Ctrl F5, czyli odświeżam. No i zobacz, tutaj nie ma, tu jest, no bo tutaj nadałem dodatkową klasę. I tu znowu nie ma, więc wszystko się zgadza i wszystko nam się udało. I powiem Ci szczerze, że ja jestem cały czas podekscytowany, że to działa. Naprawdę nie mogę wyjść z podziwu, że ja mogę sobie coś napisać tutaj i to mi się pokazuje na stronie i to jest naprawdę świetne. Jeśli masz jakieś pytania o CSS, jeśli byś chciał lub chciała jakiś poradnik w tym temacie albo w jakimś innym na temat WordPressa czy biznesu na WordPressie, to pisz śmiało w komentarzu.
Ja mam swój tryb i swoje plany, ale bardzo chętnie uwzględnię prośby moich widzów, dlatego mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że dołączyłeś lub dołączyłaś do kursu o narzędziach WordPressa i że przycisk pod filmem jest nie czerwony, tylko szary, bo subskrybujesz ten kanał. Do miłego zobaczenia albo usłyszenia. Hejka!